Podczas konwentu wójtów i burmistrzów aglomeracji konińskiej włodarze wspólnie rozwiązywali kwestie dotyczące sprzedaży węgla. W szczególności dyskutowali o miejscach jego składowania, sposobach transportowania oraz zasadach sprzedaży mieszkańcom i cenie. Cenie, która, jak ustalili, dla wszystkich mieszkańców gmin będzie jednakowa.
Koszt sprzedaży dla mieszkańca będzie wynosił 2000 zł. Składa się na to 1500 zł cena węgla, kwestia podatków, tak zwanego ubytku 3% i obsługi tego 200 zł. Wreszcie 300 zł to kwestia dystrybucji przez przedsiębiorcę i transportu ze wskazanego punktu do składu węgla.
A jak wyglądać będzie składowanie oraz dystrybucja tego surowca?
Dyskusja wójtów, burmistrzów powiatu konińskiego, pana prezydenta sprowadziła się do tego, że udało się wypracować wspólne zdanie. Ja od samego początku stałem za tym, żebyśmy właśnie jako nasz region właśnie podobne podjęli decyzje.
Sam proces myślę, że każdy zorganizował podobnie. Wszyscy raczej zorganizowali go w ten sposób, że porozumieli się z prywatnymi przedsiębiorcami ze swoich terenów. Każdy będzie obsługiwał swoich mieszkańców. Niektórzy wykorzystują swoje własne zakłady, spółki komunalne do transportu.
Przykładowy proces zakupu węgla przez mieszkańca przedstawił nam burmistrz Rychwała, Stefan Dziamara.
Mieszkaniec, któremu będzie przysługiwał węgiel, przyjdzie do Centrum Usług Społecznych na ulicy Sportowej. Tam otrzyma dokument, który mówi o tym, że jest uprawniony do zakupu takiego węgla. U tej samej pani ten pan pobierze fakturę z określonym terminem, krótkim terminem płatności. Oczywiście ureguluje kwotę. Wtedy będziemy wiedzieli, że naprawdę ten pan chce kupić węgiel, bo oczywiście to będzie dowodem na to. I my w dalszej kolejności wskażemy mu, w którym punkcie z tych czterech będzie mógł po prostu otrzymać ten węgiel.
Z portów, do których węgiel dotrze, trafi do poszczególnych punktów, które mają być oddalone maksymalnie o 100 km od wyznaczonych przez gminy składów, co zapewni znacznie niższe koszty jego transportu. W Koninie dystrybucja oparta będzie prawdopodobnie na współpracy z dwoma składami węglowymi przy ulicy Świętojańskiej oraz Zagórowskiej. Oprócz czekającej gminy ogromnej ilości pracy związanej z dystrybucją surowca, pojawiają się również obawy i nowe zadania.
To te, które dotyczą chyba jakości tego materiału węgla, który będzie przechodził, bo wiadomo, że każdy z nas samorządowców zrobił zapotrzebowanie na określone tam gramaturę, czy to orzech gruby, czy miał. No i oczywiście te pytania mieszkańców, czy to się będzie palić dobrze, tak? No bo wiadomo jednak, że to jest dość duży problem dla osób, które używają takiego akurat paliwa.
Na pewno problemem Może być, aczkolwiek nie musi. Kwestia certyfikatów i jakości tego węgla. Różne były informacje z Polski, że ta jakość różna była.
Przedstawiciele gmin powiatu konińskiego wierzą jednak, że zgodnie z zapowiedziami rządu jakość węgla będzie dobra i zgodna z certyfikatami. Zastępcę prezydenta Konina Pawła Adamowa zapytaliśmy natomiast, jak na ten moment wygląda sytuacja na terenie miasta.
W samym Koninie dzisiaj mamy już prawie 500 wniosków na odbiór tego węgla. Tutaj wszystkim zajmuje się nasz MOPR, który jest dosyć mocno obciążony, bo też wypłaca dodatki węglowe. Także jako Konin dajemy radę w tym zakresie. Na pewno nie mamy aż takiej skali gospodarstw domowych, które będą ten węgiel zakupywać jak w powiecie konińskim, jednak dominującym źródłem ciepła u nas jest ciepło systemowe z MPEC-u oraz sieć gazownicza, natomiast około 3000 gospodarstw domowych zadeklarowanych ma w swoich deklaracjach, że jednym ze źródeł ciepła jest węgiel, no i myślę, że trochę też pracy przy tym będzie.
Samorządowcy spodziewają się, że na wiele pytań otrzymają odpowiedzi bezpośrednio z ministerstwa podczas telekonferencji, aby jak najbardziej usprawnić dystrybucję węgla mieszkańcom. Mają przy tym nadzieję, że będą mogli ją uruchomić już w listopadzie, aby ludzie nie musieli marznąć, czekając na opał.